Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Poniżej zamieszczono trzy wykresy przedstawiające, jak zmienia się długość dnia w ciągu roku w Gdyni, Bombaju i Kapsztadzie. Podpunkt A. Określ dla każdego z tych miast, ile trwa najdłuższy dzień w roku. Ok, no to zaczynamy sobie tutaj. Mamy Gdynię i 11, 12, 13, 14, czyli podziałka jest co 1, 15, 16, 17. Czyli tu będzie prawie albo około 17 godzin. Następnie mamy Bombaj, czyli 11, 12, 13, około 13 godzin i Kapsztad około 14 godzin. W którym z tych miast różnica między najdłuższym a najkrótszym nie jest najmniejsza? Ok, no to zaczynamy. Różnica między najdłuższym a najkrótszym dniem jest najmniejsza. No to widzimy, że najbardziej płaski wykres jest w Bombaju. Tutaj oczywiście literówka w treści zadania. C. Czy w każdym z tych miast dzień trwa 12 godzin w tych samych dniach roku? No to musimy sobie wszędzie ustawić podziałkę na 12. Tu mamy 11, 12 jest tu. Tutaj 12 jest tu. A tutaj 12 jest tutaj. Hop. No i tutaj patrzymy sobie, że dzień w Gdyni, Bombaju, Kapsztadzie trwa około 12 godzin tutaj w 75 dniu i 275 dniu, ponieważ podziałkę mamy co 4. Od 0 do 100, raz, 2, 3, 4, 100 na 4 to 25, czyli każda jedna pojedyncza kreseczka to jest 25. Zatem zapisujemy tutaj, że będziemy mieć odpowiedź w 75 i w 275 dniu roku. Ile trwa dzień w Kapsztadzie, gdy dzień w Gdyni jest najdłuższy? Dzień w Gdyni najdłuższy jest tutaj. Rzutujemy sobie na dół, czyli jest to 175 dzień, przepraszam. Czyli tutaj, czyli mamy tak około 9,5 godziny.
W jakim czasie roku długość dnia w Bombaju rośnie? No to zaczyna nam od początku dotąd rosnąć, bo następnie zaczyna odpadać, czyli w pierwszej połowie roku dzień w Bombaju rośnie. Jak zmienia się długość czasu dnia w Gdyni, jak w Kapsztadzie? Ok, w tym czasie długość dnia w Gdyni także nam tutaj rośnie, natomiast w Kapsztadzie maleje. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.